Z czego начинается Rodzina to temat tegorocznego drugiego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Rosyjskiej, który odbył się w dniach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego marca w Teatrze Muzycznym w Łodzi. Honorowy patronat nad festiwalem objęli ambasador Federacji Rosyjskiej w Rzeczpospolitej Polskiej, prezydent miasta Łodzi oraz marszałek województwa łódzkiego.
Przez te dwa dni pięknie brzmi ta twórczość rosyjska w wykonaniu naszych artystów. Natomiast myślę, że zainteresowanie językiem rosyjskim, bo to jest również cel postawiony przez organizatorów, jest coraz bardziej, jest większy. Uczniowie się chcą uczyć, a w piosenkach ten język pięknie brzmi.
Edycję. To wspaniałe, fantastyczne, nadzwyczajne wydarzenie. To niezwykłe, że ten festiwal jest w Łodzi. Łodzi, który mówi się, że jest miastem czterech kultur, kultury rosyjskiej. Cieszę się, że język rosyjski staje się coraz popularny, ale też nadzwyczajnym doświadczeniem jest móc obserwować tę perfekcję e, używania języka rosyjskiego.
Organizatorami festiwalu, proszę Państwa, są, tak jak już zostało wspomniane, Stowarzyszenie y, Nauczycieli i Wykładowców Języka Rosyjskiego, reprezentowane tutaj przez panią prezes Ludmiłę Szypielewicz, piętnaste Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Kasprowicza oraz Rosyjski Ośrodek Nauki i Kultury w Warszawie. Tak jak i Fundacja Ruski Mir, która przede wszystkim udzieliła ogromnego wsparcia finansowego naszej imprezie. I tak jak wspomniała pani Ludmiła, pani prezydent Zdanowska również wsparcie finansowe i organizacyjne naszemu festiwalowi udzieliła. Współpracę przy organizacji naszego festiwalu podjęły różne licea łódzkie, przede wszystkim dwunaste, dwudzieste i dwudzieste piąte Liceum Ogólnokształcące. I tu bardzo serdecznie dziękuję nauczycielom języka rosyjskiego z tych szkół i panu Andrzejowi Janickiemu z dwunastego Liceum Ogólnokształcącego, który wszystkie prezentacje, które będą nam towarzyszyć w czasie, w czasie całego koncertu, przygotował.
Podobnie jak w zeszłym roku zainteresowanie imprezą było ogromne.
Zgłosiło się ponad trzystu uczniów, zostało zakwalifikowanych stu pięćdziesięciu, czterdziestu dziewięciu solistów, dziewięć zespołów i dwanaście duetów.
W tegorocznym konkursie laureaci byli wybierani w trzech kategoriach: soliści, duety i zespoły. Nagrodą Grand Prix był wyjazd do Rosji.
Jury ocenia język, ocenia też oczywiście stronę wokalną i ogólne wrażenia artystyczne, osobowość wykonawcy.
Byłyśmy lekko zdenerwowane. E, no, nie wiem, czy to było słychać, ale mm, mam nadzieję, że nam dobrze poszło. Zobaczymy jutro na werdykt jury. Mimo małych, drobnych problemów, mm, nadal nie tracimy nadziei, liczy się zabawa.
Jak zwykle atmosfera była świetna i naprawdę nie czuło się nawet stresu.
Jaki utwór wykonywałyście?
Grałyśmy dwa utwory. Pierwszy to było Eta Wsio, drugi Koń.
Jak podoba Wam się miejsce?
No, naprawdę cudowne, ciekawe i jesteśmy zadowolone.
Jest gorąco.
Strasznie.
Byliśmy właśnie zdziwione, że to jest tutaj, a nie w Filharmonii, tak jak w zeszłym roku.
Ale podobało Wam się tutaj w Teatrze Muzycznym?
Naprawdę bardzo nam się podoba.
A jak długo trwały przygotowania?
O, przygotowania zaczęłyśmy już od lutym, styczniu.
Nie, stycznia, stycznia.
Tak, trzeba było się dobrze przygotować.
В тишине спала и как боялась встречи, дом вьюга замела и в окна бился ветер.
Teatr jest przepiękny, podobnie tak jak Filharmonia w tamtym roku. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z pobytu i raczej tak jak wszyscy.
No, mnie w tamtym roku nie było, jest to mój pierwszy festiwal, także będę go wspominała naprawdę bardzo miło.
Przed galą odbył się koncert zespołu muzyki narodów słowiańskich Bałałajki.
Эй, ручеек, ручеек, ай, брал я воду на чаек, Рома, леле, дичава, леле. Ай, чайори, ту чайори, чингитари савна куны, Рома, леле, дичава, леле. Идет девчонка за водой, чтоб пить из ручейка со мной, Рома, леле, дичава, леле. И светится любовь во мне, как перстенек в реке на дне, Рома, леле, дичава, леле.
Koncert galowy otworzył zespół muzyki wschodniosłowiańskiej Lecharus, który wykonał utwór nawiązujący do tysiąc sto pięćdziesiątej rocznicy powstania państwowości rosyjskiej.
Затоптали в затоптали щи, за страну, за степь, дым пожарище, закричала, забилась горлица, да подкова упала в горницу, филин в лед на поляну сел. А надо мной озимь скрючий грянул сив. Соколик, соколик, долетал на воле, долетал на воле доля. Сынок мой любимый, храбрый, любимый, не родите всю, а ты ему. Ой, ду-да-ду-да-ди, охотники, гусляры, потешники, пересмешники, блаженные головы, зовите колокол, развеселитесь пары и боярыни. Ой, ду-да-ду-да-ди, охотники, гусляры, потешники, пересмешники, блаженные головы, зовите колокол, развеселитесь пары и боярыни.
Nagrodę Grand Prix festiwalu zdobyli Małgorzata Nakonieczna, Justyna Branewska i Magdalena Kniotek. Najlepszą solistką okazała się Aleksandra Kacpura. Drugie miejsce zdobyła Katarzyna Majewska i Dorota Krać, a trzecie Marcin Ogrodnik i Mariusz Rostkowski. W kategorii duety pierwsze miejsce zdobyła Marta Paszkowska i Karolina Czarnacka, drugie miejsce Aleksandra Kret i Przemysław Kret, a trzecie Klaudia Jankowska i Kamil Guzek. W kategorii zespół wygrała grupa z Zespołu Szkół Samorządowych numer jeden w Opocznie, drugie miejsce zajęła grupa z Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer sześć w Łodzi oraz zespół Prowokacja z pierwszego L O w Sokołowie Podlaskim. Trzecie miejsce zajął zespół Szara Band, również z Sokołowa Podlaskiego. Celem festiwalu było zainteresowanie uczniów językiem rosyjskim poprzez piosenkę zarówno tradycyjną, jak i współczesną.
Воздушные сказки, зачем ты не строишь, как дурманишь, зовешь пойти с тобой.
Воздушные сказки, а может, расскажешь мне, какая такая восточная.